Cześć, witamy Was wszystkich ponownie.
Ponownie.
Chcemy szybko dograć się odnośnie tego filmiku. To będzie druga, jak i trzecia już chyba taka dogrywka odnośnie tego, czy szabat wieczorem, czy rano się zaczyna. No i tutaj mamy, jak widzicie, Księgę Kapłańską dwadzieścia trzy trzydzieści jeden.
S A
Żadnej pracy nie będziecie wykonywać, jest to ustawa wieczysta dla waszych pokoleń we wszystkich waszych siedzibach, przez siedzibach. Będzie to dla was uroczysty szabat. Będziecie pościli dziewiątego dnia miesiąca, wieczorem, to jest od wieczora do wieczora, będziecie obchodzić wasz szabat. No i jest tu napisane yy, dziewiątego dnia miesiąca, od wieczora wieczorem, dziewiątego dnia miesiąca wieczorem, to jest od wieczora do wieczora, będziecie obchodzić wasz szabat. Znowu tu mamy od razu podane od wieczora do wieczora. I masz ten drugi ten czy werset, czy nie przepisywałeś go?
Który? Ale który? Z Paschy?
Pierwszy, no,
Nie, nie mam tutaj, mam.
bo wszyscy się tam czepiają też właśnie, że w Paschę, że to jest yy, święto Prześników.
Zaraz. czternastego dnia tegoż, zaraz chwilkę.
O, jest. Te są uroczystości, to jest też dwadzieścia trzy, cztery. Te są uroczystości świąteczne Jahwe, święte zgromadzenia, które będziecie ogłaszać w ich oznaczonych czasach. W miesiącu pierwszym, czternastego dnia tegoż miesiąca, o zmierzchu jest Pascha Pana, Pascha Jahwe. O zmierzchu, znowu wieczorem jest Pascha. Tutaj dzień przebłagania od wieczora do wieczora, tak? Yy, tutaj wiem, że ludzie będą się zaraz czepiać, tutaj miesiąca wieczorem i tak dalej, słówek. No ale jak widzicie, że my ludzie wierzący, tak, yy, i zachowujący szabat od wieczora do wieczora, nie wzięliśmy sobie tego z palca, tylko czytamy to w Słowie Bożym i jest to cały czas, tak jak cofniecie się do naszych pierwszych filmików, to i pokazujemy to obrazowo, w, w jednym filmie pokazuję, w drugim filmie pokazujemy to właśnie tak jak teraz, że yy, yy, ze Słowem Bożym różne, różne yy, wersety mówią o tym, tak, psalmy, no wszystko praktycznie i Ewangelia, i, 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 i Pięcioksiąg, tak?
A, a czy mówię gdzieś od rana do rana? Że święto będziesz obchodził od rana do rana? Bo jest szabat, no nie?
Nie, właśnie nie.
A rano...
No właśnie nie ma tak nigdzie, że, że ma tak być. No i chyba Bóg y, Dlatego podaję, że wieczorem, tak, od wieczora do wieczora będziecie obchodzić wasz szabat.
Żeby się nie pogubić.
No tak, no to jest Słowo Boże, to nie jest wyssane z palca, tak? Eee, nie kombinujemy, to nic, tylko tak czytamy i tak obchodzimy. Także to tylko tyle. Trzymajcie się, pokój z wami. Halleluja.
Alleluja.